Odbierz sobie dzisiaj chwałę ze wszystkiego, co będę mówić, Panie. Amen. Słuchajcie, tak w ostatniej chwili, bo muszę się przyznać, że kompletnie zapomniałam, że miałam mówić psalm, ale dobry Bóg od pewnego czasu mówi do mnie pewnym psalmem i, i stwierdziłam, że no to dobrze jest powiedzieć akurat ten psalm, bo szczególnie jeden werset jest dla mnie ważny, ale, ale cały psalm jest bardzo piękny i pokazuje tak naprawdę, co powinniśmy zrobić, idąc w tej ziemskiej tułaczce, która jest taka trudna, bo ten czas pielgrzymowania tu na ziemi nie jest pozbawiony trosk. Bóg zapowiedział, że tak będzie i tak jest, że, że no spotykają nas różne trudne sytuacje. Tylko właśnie, gdzie my szukamy wtedy ucieczki? Próbujemy radzić sobie sami? Próbujemy mieć kontrolę nad tą sytuacją? Sama wiem po sobie, że najlepiej wtedy, najgorzej wtedy wychodzimy na tym, ponieważ no, jesteśmy tylko ludźmi. Kiedy staram się zrobić rzeczy po swojemu, bardzo często potem i tak wracam z płaczem do Boga. I kiedy zostawiam to Jemu, no czyni cuda, bo to jest Bóg. Przeczytam więc wam psalm trzydziesty czwarty. Psalm Dawida, gdy zmienił swoje zachowanie przed Abimelekiem i wypędzony przez niego odszedł. Będę błogosławił Pana w każdym czasie. Jego chwała zawsze będzie na moich ustach. Moja dusza będzie się chlubić Panem. Pokorni to usłyszą i rozradują się. Uwielbiajcie Pana ze mną i wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszystkich moich trwóg. Spojrzeli na Niego i rozpłomienili się, a ich oblicza nie doznały wstydu. Ten oto biedak wołał, a Pan wysłuchał i wybawił go ze wszystkich jego utrapień. Anioł Pana rozbija obóz wokół tych, którzy się go boją i wybawia ich. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który mu ufa. Bójcie się Pana Jego święci, bo niczego nie brakuje tym, którzy się go boją. Lwięta cierpią niedostatek i głód, lecz szukającym Pana nie zabraknie żadnego dobra. Chodźcie, synowie, słuchajcie mnie, nauczę was bojaźni Pana. Który człowiek chce długo żyć i pragnie wiele dni, aby móc oglądać dobro? Strzeż swego języka od zła, a swoich warg od podstępnej mowy. Odwróć się od zła i czyń dobrze. Szukaj pokoju i dąż do niego. Oczy Pana są zwrócone na sprawiedliwych, a Jego uszy nachylone na ich wołanie. Lecz oblicze Pana jest przeciwko złoczyńcom, aby pamięć o nich wymazać z ziemi. Wołają sprawiedliwi, a Pan wysłuchuje ich i uwalnia od wszelkich trudności. Bliski jest Pan skruszonym w sercu i wybawia złamanych na duchu. Liczne są cierpienia sprawiedliwego, ale Pan uwalnia go od nich wszystkich. On strzeże wszystkich jego kości, ani jedna z nich nie będzie złamana. Zło zabija niegodziwego i ci, którzy nienawidzą sprawiedliwego, będą zniszczeni. Pan odkupi duszę swoich sług i nie będą zniszczeni ci, którzy mu ufają.
Zobaczcie, jak często w tym psalmie pojawia się fragment, jak ci, którzy ufają Bogu, jak ci, którzy patrzą na Pana, jak ci, którzy szukają Boga. Czy tak jest zawsze? Sama przyznaję, że w moim życiu niestety tak nie jest. A potem wracam do Boga i, i przepraszam Cię, Boże, bo, bo tyle razy Bóg okazał mi już łaskę, tyle razy pomógł mi, kiedy nie miałam pracy, nie miałam pieniędzy, byłam chora, kiedy miałam różne trudne sytuacje i znalazł takie rozwiązania, jakie ja bym nawet na nie nie wpadła. A jednak tak jak, tak samo jak Izraelici, kiedy szli przez pustynię, widzieli wszystkie cuda, które czynił Bóg, ale wciąż mu nie dowierzali. Niestety. Także jest to czasami i moim udziałem. Ale pokutuję z tego i właśnie ten psalm to pokazuje. Pokazuje także to, że nasza ziemska tułaczka nie jest, nie jest lekka, nie jest pozbawiona trudności. Tu nie jest napisane, że jak pójdziesz z Bogiem, to ich nie będzie. Wręcz przeciwnie. Słowa mówią, dziewiętnasty werset, liczne są cierpienia sprawiedliwego. Liczne. Ale Pan ze wszystkich go wybawia, we wszystkich go wybawia, ratuje, uwalnia. I właśnie ostatnio zaczęłam czytać znowu Hioba, bo bardzo leży mi na sercu, zwłaszcza Bóg pokazał mi jeden fragment. Ten fragment, kiedy szatan dotknął Hioba tymi wrzodami i strasznie cierpiał. Nie przechodziłam czegoś takiego, to musi być straszne. Kiedy jego żona powiedziała, jeszcze trwasz w swojej prawości, złorzecz Bogu i umieraj. Ale Hiob odpowiedział jej, mówisz tak, jak mówią głupie kobiety. Czy tylko dobro będziemy przyjmować od Boga, a zła przyjmować nie będziemy? W tym wszystkim Hiob nie zgrzeszył swymi ustami. Każda próba, którą przechodzę w życiu, chce mnie czegoś nauczyć, tak naprawdę większej ufności do Boga. Każda próba, ale to jest lekcja i, i to od nas zależy, od nas zależy, czy podejmiemy tą, tą lekcję, czy, czy odrobimy tą lekcję. Im bardziej ufamy Bogu i oddajemy Mu tą sprawę, tym potem nabieramy także wiary. Bo kiedy Bogu nie ufamy, staramy się rozwiązać sprawę po swojemu, to upada nasza wiara. Ale kiedy kolejny raz Bóg nas uratuje, kolejny raz po, po, powierzymy Mu wszystko, to wzrasta nasza wiara, bo już widzimy za sobą, ile rzeczy dla nas zrobił i z jakich beznadziejnych sytuacji nas wyrwał. Też wraca do mnie taki fragment z Księgi Kaznodziei. Nie, y, mamy gorsze i lepsze dni. Zdarzają się takie dni, w których, w których wszystko idzie nie tak. Ale ja za każdy dzień podziękuję wieczorem Bogu. Nawet za ten, że płakałam, że się czegoś przestraszyłam, że coś mnie przerosło tego dnia. I tu jest napisane w Księdze Kaznodziei w siódmym rozdziale, w dziesiątym wersecie: nie mów, jak to, jak to jest, że dawne dni były lepsze niż te obecne, bo nie mądrze byś o to pytał. Dobra jest mądrość przy dziedzictwie i pożyteczna dla tych, którzy widzą słońce. W dniu powodzenia raduj się, a w dniu nieszczęścia rozważaj. Bóg uczynił zarówno jedno, jak i drugie, po to, aby człowiek nie dociekł tego, co po nim nastanie. Skoro mamy nie wiedzieć, To o co w tym wszystkim chodzi? O ufność Bogu. I tak naprawdę każda kolejna próba w moim życiu powodowała, że jeszcze bardziej patrzyłam w niebo, patrzyłam na Pana. Jest taki piękny psalm, w którym Dawid mówi, moje oczy nieustannie patrzą na Pana, bo On wyrwie z sidła nogi moje. Ja ciągle powtarzam w myślach ten psalm. Ilekroć się przestraszę, słuchajcie, ostatnio też miałam takie myśli, że być może mam za mało godzin, będę miała za mało pieniędzy, nie zapłacę rachunków. I wtedy mówię, Panie Boże, przecież Ty jesteś tym wszechmocnym Bogiem, który wyrwał Izraelitów z Egiptu. Prowadziłeś ich przez pustynię, dałeś mannę z nieba, dałeś przepiórki, dałeś wodę ze skały. Taki Bóg miałby sprawić, że ja umrę z głodu? Nigdy w życiu. I wiecie co? Natychmiast odeszły te złe myśli. Natychmiast. Słowo Boże jest jak miecz obosieczny. Ale musimy nauczyć się ufać Bogu, czytać Słowo, ale także wierzyć w nie. Pokładać w nim całą nadzieję jak Dawid. Tutaj w tym fragmencie on uciekał, był zagrożony, groziła mu śmierć, ale całą nadzieję powierzył Panu. Dziękuję Ci, Boże, że mogłam to powiedzieć ku Twojej chwale. Ufajcie Bogu, pokonujcie te próby. One są konieczne dla waszego charakteru. Nie pytaj Boga, dlaczego mnie to spotyka, ale Panie, pomóż. Wtedy Bóg stosuje takie rozwiązania, będzie stosował takie rozwiązania, że jeszcze wasza wiara się wzmocni, bo właśnie o to chodzi, żebyśmy jeszcze bardziej ufali Bogu. Amen.
Amen. Tak, Panie, dzięki Ci, że dziś możemy w Twojej obecności, Panie, złożyć Tobie dziękczynienie, Panie, uwielbić Ciebie.